Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie.
Dzisiaj znowu wracamy do masełka lekkiego o nazwie Boskie Mango. Jak wiecie, mamy już wiele produktów o tej nazwie. Jest to chociażby idealny na teraz krem odżywczy Boskie Mango. Jest to cudowny peeling do twarzy Boskie Mango, hydrofilowy mus do twarzy, do usuwania demakijażu i również do pielęgnacji twarzy. I teraz co to masełko w sobie zawiera, to Wy już chyba wiecie, bo mówiłam, jednak przypomnę jeszcze. Jest to, bazą jest tu masło shea, olej babasu, jest tutaj też olej z rokitnika, stąd ten piękny kolor, macerat z marchwi, który też ma pomarańczowy, cudowny kolor, witaminka E i cudowny zapach mango.
Dlaczego więc warto sięgać po masła do ciała?
Ponieważ w odróżnieniu od balsamów o fazie wodnej, masełka do ciała są bardzo gęste, skoncentrowane, bogate w naturalne oleje oraz masła roślinne i to wszystko daje nam bardzo dobrą pielęgnację.
Dzięki temu działają jak tarcza ochronna, odżywiają głębsze warstwy skóry, zatrzymają nawilżenie na dłużej, pozostawiają ciało miękkie, elastyczne i promienne.
Więc moje drogie panie, to masełko to wybór kobiet, które chcą dla swojej skóry czegoś więcej niż tylko chwilowego nawilżenia.
To luksus i pielęgnacja na najwyższym poziomie.